Mamy tutaj cztery, pięć, może sześć zdrapek, gdzie są trafione. Tutaj zaangażowałem żonę, żeby zdrapała, żebym miał świadka, bo ona mi nigdy nie wierzy. A tutaj będzie pięćdziesiąt tysięcy. Możesz drapać tutaj pod siódemeczką, zobaczymy, co tam się kryje. Jest dwa złote. No dobra, no tragedii nie ma, bo od dwójeczki zaczynamy. Zdrapiemy teraz, jakie są nasze liczby. Co, dziewiętnaście i dwadzieścia pięć. To żono kochana, drap poniżej. Nie ma dziewiętnastki i nie ma dwadzieścia pięć, czyli mamy pierwsze dwa złota. Sprawdźmy bonus jeszcze. Bonusiem lubi być dyszka czasami. Nie mamy. No ale to nie, to tragedii nie ma. Tutaj mamy tak, dwadzieścia cztery, jedenaście. Eee, I siódemeczkę. Sprawdźmy, co pod tą siódemeczką jest. Kolejne dwa złote. I bonus sprawdźmy. Hmm, hmm, hmm. Mamy cztery złote. Do pięćdziesięciu tysięcy jeszcze troszeczkę brakuje. Siódemeczkę sprawdzimy. Dwa złote. To może tutaj jest pięćdziesiąt tysięcy. Sprawdźmy nasze liczby. dwadzieścia jeden i jedenaście, tak? No nie ma tutaj. Tutaj z kolei dwadzieścia pięć i jedenaście jest jedenastka. Co tam się pod tym kryje?
Gdzie jedenaście?
Dwa złote. No jest żona, szkoda, że nie widzicie jej miny, jest mega rozczarowana. Ja troszeczkę mniej. <laughs>